Po długiej przerwie, po starannym pakowaniu,
Tak. Bardzo.
okazało się co?
Nie wziąłem kamer.
Że połowę najważniejszych rzeczy zostało w domu.
Nie wziąłem jednej kamery, nie wziąłem drugiej kamery, nie wziąłem trzeciej kamery. <laughs> Wziąłem tylko telefon.
I drona, którego miał nie brać.
Drona, drona miałem nie wziąć, bo nie naładowany, <laughs> więc przewiozłem go. Przewieźliśmy go sobie.
Tak.
No i jest wesoło, nie?
Ale słuchajcie, jak to my
Wykręć Podlasie, czyli
swój...
Spodziewaj się niespodziewanego.
witamy Was po długiej, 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 długiej.
za długiej przerwie.
Jacku dzisiaj ma nową zabawkę.
Dlaczego? Ponieważ ostatnią, ostatnią razu, jak byliśmy na kawie, to pr- prawie się napiliśmy tą kawę, tej kawy.
Aha.
Niestety y, wykończył nam się kartusz i brakowało, nie wiem, trzydzieści sekund, żeby woda się dobrze zagotowała tak, jak powinna.
Żeby woda zaczęła.
No niestety, y, nie udało się. Że co?
Mamy to gdzieś nagrane, ale, ale nie pokażemy Wam tego.
Nie. Ale zapamiętamy na długo. Krzaku wpadł na fenomenalny pomysł, że w momencie, kiedy zabraknie nam ognia takiego gazowego,
A ogniska nie można palić.
y, i zawsze jest alternatywa.
I dzisiaj mamy co?
Mamy takie cudo z Decathlona.
Zobaczcie.
Nie reklamujemy, ale powiemy, bo z Decathlona.
Za całe sto dwadzieścia złotych.
sto dziewiętnaście.
sto dziewiętnaście, dziewięćdziesiąt.
No to
No, sto dziewiętnaście.
dziewięćdziesiąt.
<laughs> Słuchajcie, ta, taki...
Taki oto cwancyk.
Patrzcie, rozkłada. On go rozkłada. Ciach. Ciach, blacha, nierdzewka, od razu mówię.
I to jakaś tam specjalna, bo ona ma symbol nawet.
Tak.
Słuchajcie,
Słuchajcie, bardzo prosto to się rozkłada.
w, w domu nam bez problemu się rozłożyło.
Sam, samo się rozłożyło nawet. Tu, tylko tu, o. Bo to trzeba wepchnąć trochę w tą stronę, bo tu takie dzyndzałki są, które, o, które tutaj takie te.
E, no. No, ma to zaskoczyć.
I, i ważne, żeby za dno nie trzymać. No. I jest rozłożone.
To też się wytnie. Zdarza się, że straszny wiatr wieje i, i gaz nie chce gotować.
Rozkładam taki palnik. To jest ten większy palnik.
To już jest hardcore. To krzy, Krzaku już dostał odlotu po prostu.
Tak. No to jest wyższa szkoła jazdy. I patrzcie, biorę dzyndzałka.
Gotowania na parze.
To wszystko porozkładane. Wkładam dzyndzałka tutaj. I ha. Wyciągam go o tu.
I wkładam go tu. I zobaczcie.
I można gotować.
I można gotować. Albo na gaziu, albo zaraz wrzucimy tam drzewo. Słuchajcie, do tego palnika, co jest najciekawsze, dają jeszcze taką ognioodporną matę. I to można postawić nawet na ławce i można to palić, gotować na tym. Także dzisiaj testujemy kuchenkę, ale bez gazu. Gaz chowamy.
Próbujemy tak, na paliwo stałe, czyli drewniane.
Tak, drewniane. Dzisiaj piecyk drewniany.
A co?
Wrzucamy palewko, czyli rozpałku.
No, dzisiaj idzie krzaku na łatwiznę.
Na łatwiznę. Dzisiaj totalna łatwizna, tak jest.
Tak, bo
Tu jeszcze jest do tego ruszt, który, który sobie postawimy, tak, czy czajniczek, czy kiełbaskę nawet na tym zrobić.
tak, żeby postawić czajniczek. A krzaku to jest zdolny kucharz.
Dawaj to wyrzucimy, co?
Gdzie tu?
No, a gdzie?
Tu mamy kosz tam. No dobra.
Spalimy to.
Słuchaj, to suche w miarę, ale grube. Nie wiem, czy...
Wkładaj. Nie taki gruby.
Ale może niech się to rozpali najpierw.
No.
Bo tak powsadzaliśmy, że nie...
No i dobrze, i to tak się roz...
Ale kratki na to nie ten.
Ale nie, jeszcze kratki nie, to musi...
Ale no właśnie nie... nie.
Ten, a to opadnie zaraz. Dobra. Teraz krzesiwo. O. I zobaczcie. Dżara się.
Dymi się, dymi. Papier się zjara i tyle, i tyle naszego będzie.
Nie, no zaraz zobaczymy, no. Dodatkowo do tego jest coś takiego, że wkładamy sobie, o,
Na dłuższe patyki.
na dłuższe patyki, żeby później sobie tutaj podkładać. O, tak. Ciach. Ciach, ciach, ciach. O, i już się pali. I dzieci mają zabawkę. Nową. Tylko jedną rzecz trzeba mieć. Rękawiczki. Rękawiczki muszą być takie robocze, jakieś, tak jak do spawania, albo przynajmniej z grubszą skórą. Ja dzisiaj <laughs> nie, nie wziąłem, bo w samochodzie zostały. I tak będziemy gotować zaraz wodę.
<laughs> Prosta rzecz, a jak cieszy.
A jak cieszy!
Jazda z nami to zabawa, tak jak wirtualna kawa. Wykręć Podlasie, bądź z nami na czasie. Włącz suba i dzwonek, nie trać żadnej chwili. Wykręć Podlasie, bądź z nami na czasie. Włącz suba i dzwonek, nie trać żadnej chwili.
O, ale fajnie cieplutko.
No,
Płonie ognisko i śmieją się chłopaki.
szumią śmieje.
Daj kiełbasy, nie bądź taki. Ten rok zaczęliśmy od testowania zabawek, bo pierwsza rzecz. Nowe ustawienia w G P S-ie, którego sierpnia mamy, ale się okazało, że to taka maszynka, która ma dużo, dużo ciekawych rzeczy i ciekawych rzeczy do ustawiania, więc cały czas coś nowego, coś nowego, coś nowego. Teraz testujemy piecyk na drzewo.
Na paliwo stałe. O!
I, po, i muszę się wam pochwalić, bo ja zacząłem jeździć z sakwami takimi sakwowymi, a nie jakimiś workami czy innymi pierdołami. Ale o sakwach to będzie oddzielny film. Stawię, stawię. Po to to jest.
Ale pali się naprawdę fajnie.
Nie da, nie. Ładnie, ładnie się pali, no.
Słuchaj,
Pokażemy z bliska, jak się pali, co? Ty, jak w kominku, zobacz, kurde.
ale ja ci powiem, jeszcze jak z góry właśnie postawisz czy patelenkę, czy, czy ty jakiś czajnik, czy garnek, to to jeszcze zupełnie inaczej ten ogień w środku się rozkłada jakby.
Tak, rozkłada się, no. Jest jeszcze mokre drzewo w lesie.
No wczoraj cały dzień padało.
Mhm. Ty, ale już ćwierka. Wcale dużo drzewa nie trzeba do tego. Ty, ja mam pomysł.
No.
Ty będziesz robić kawę, a ja położę tu kiełbaskę, zobaczymy, jak to się będzie piekło.
Ale gdzie położysz?
Na ruszcik.
Aha, jak ja zdejmę czajnika, tak?
No, no.
No dobra.
Jak wyjdzie, to wyjdzie. Jak nie wyjdzie, to zostawimy to zwierzakom.
Powiem ci, podoba mi się ten piecyk. On jest naprawdę świetny.
Zajebisty jest. Ile czasu? Zobaczcie.
Yy, niecałe siedem minut.
No to gdzieś koło sześciu minut.
Bo tak jak mówisz, bo ona wcześniej się wygotowała.
No.
No.
Nie jest to jakiś, kurde, rewelacyjny czas, ale naprawdę
Słuchaj, przepraszam bardzo, jak jesteś w lesie, potrzebujesz coś na szybkiego sobie na gorąco zrobić, bo na przykład po, pogoda jest do dupy, chcesz ciepłej herbaty się napić.
i nie masz gazu.
To to
A teraz na to pójdzie kiełbaska.
Jacek mówił, że nie zrobimy, ale w takim razie,
Ja wcale tak nie mówiłem.
w takim razie zrobimy jedną na pół, jak nie chce jeść.
Spodziewaj się niespodziewanego.
No głupek.
Słuchajcie, <laughs> styczeń, tego jeszcze nie grali. Ja słyszałem, że bociany przyleciały na Podlasie, ale że żurawie?
No, słuchajcie, jak komuś się chciało po robocie yy, pojechać, przetestować piecyk,
Ale przynajmniej widzimy, jak się pali. Bo w ciemności najlepiej widać.
wiedząc w sumie doskonale, że yy, ciemność nas zastanie, jakby nie patrzeć.
My się tego spodziewaliśmy. Chociaż spodziewaj się niespodziewanego, ale komu by się chciało na kurde o piętnastej godzinie wyjechać do lasu, przejechać dziesięć kilometrów, żeby rozpalić piecyk, <laughs> zrobić dwie kiełbaski, kawę wypić i po ciemku wrócić do domu.
I potem jeszcze od żony wysłuchać, jaki ty jesteś niepełnosprawny umysłowo.
Walnięty. Jesteśmy w ogóle inny niż wszyscy. Kiełbaska już jest, nie wiem jak w środku, <laughs> ale na zewnątrz to ona jest bardzo gotowa.
Prawie gotowa. Na...
Nie jest to palenisko do grzania się, ale do szybkiego przygotowania ciepłego jedzenia jak najbardziej się nadaje i będzie z nami jeździć już cały czas.
Tym bardziej, że
Chyba że zapomnę <laughs> zabrać.
nie zajmuje dużo miejsca.
Tak, to jest malutkie takie.
Waży ile tam osiemset czterdzieści gramów.
osiemset czterdzieści gram z tego, co instrukcja podaje. Także do sakwy się wrzuca i nawet nie poczujesz.
Miejsca naprawdę niewiele zajmuje, a, a czasami może na dłuższych wyjazdach uratować skórę.
Tak jest. To my jemy teraz ciepłe kiełbaski, dopóki są ciepłe, a widzimy się
To my. Następnym razem. Albo jak najszybciej.
następnym razem. Tak, staramy się jak najszybciej. Jemy i wykręcamy dalej. Wykręć Podlasie.
Spodziewaj się niespodziewanego. Tu każdy zakręt prowadzi gdzieś dalej. Leśne trakty, błoto pod kołami. Żak i krzak nigdy nie przestają pędzić.